Witam Was na kolejnym odcinku mojego kanału. W bieżącym odcinku chciałbym Wam zaprezentować Chromebook Dell, który zakupiłem na Allegro za cenę, uwaga, tylko dwieście złotych. Do tej pory akurat Chromebookami się bardzo nie interesowałem, dużo o nich słyszałem gdzieś medialnie, w reklamach, co mnie skusiło do zakupu tego sprzętu i w niniejszym odcinku pokrótce opowiem o Chromebooku. Moi drodzy, zanim przejdę do szczegółowego omawiania sprzętu, przede wszystkim warto mieć na uwadze, czym jest ogólnie Chromebook. Mianowicie Chromebook to jest bardzo, bardzo mały odpowiednik jakby domowego laptopa. Można zauważyć, że działa, wygląda przede wszystkim bardzo podobnie do laptopa, można powiedzieć, pod względem gdzieś jego tutaj takiej typowej funkcjonalności, typowo tutaj pod względem gdzieś można powiedzieć ekranu, pod względem tutaj klawiatury, którą mamy, czy też tutaj touchpada. Natomiast przede wszystkim różnica pomiędzy Chromebookiem a typowym sprzętem z Windowsem jest taka, że Chromebook ma bardzo, można powiedzieć, słabe osiągi pod sobą. Mianowicie mój Chromebook, zakupiłem go w tym wypadku w serwisie aukcyjnym Allegro za cenę około dwieście złotych. I jak widać na przybliżeniu ma, no procesor to jest Intel Celeron N dwa tysiące osiemset czterdzieści, to jest bardzo słabe taktowanie, jak widać nie jest to też jakaś tutaj duża rozdzielczość ekranu, po której można gdzieś oczekiwać oglądania filmów, na przykład F cztery K, to są zaledwie dwa gigabajty, można powiedzieć, pamięci, szesnaście gigabajtów na przechowywanie danych, czyli praktycznie tyle co nic. No i w przypadku mojej edycji Chromebooka jest to edycja, która jest ze Szwecji, to jest akurat, można powiedzieć, sprzęt, który przybył do nas ze Szwecji, gdzie był używany prawdopodobnie czy to przez szkołę, czy to przez jakąś korporację. Natomiast jest to sprzęt używany, jest on zachowany w bardzo dobrym stanie, praktycznie nie ma żadnych zniszczeń, nie ma żadnych tutaj jakichkolwiek rysek. Natomiast zobaczmy przede wszystkim, jak będzie spisywał się pod względem działania. Moi drodzy, jestem już po uruchomieniu sprzętu. Jak widać, Chromebook, tak jak wcześniej mówiłem, to mały laptop, natomiast to, czym się wyróżnia, to przede wszystkim wyróżnia się to, że dzięki temu, że on ma co prawda słabe bardzo podzespoły, jak sami zapewne się domyślacie, no nie ma mowy, żeby na nim działał jakikolwiek Windows, cokolwiek innego bez zacięć. Akurat w tym wypadku jest na nim zainstalowany specjalny system operacyjny, to jest system operacyjny Chrome O S. Ten system jest przeznaczony przede wszystkim do takiej typowej pracy, po prostu można powiedzieć chmurowej. Natomiast w obecnych Chromebookach, które są dostępne w elektromarketach, które można kupić za około, około tysiąc dwieście do tysiąca czterystu złotych, ostatnio widziałem bodajże chyba Asusy, One mają już wbudowany dysk S S D o większej tutaj pojemności, mają już zdecydowanie tutaj nowszą jakby aktualizację systemu operacyjnego, dzięki czemu też można na nich już sobie wgrać aplikacje, które są dostępne między innymi na Androida, bowiem jest to właśnie system oparty swoją drogą częściowo na Androidzie, natomiast jest to taka uproszczona wersja. Natomiast powiem Wam tak, mój Chromebook tak naprawdę, który mam teraz przed sobą, no jest to urządzenie bardzo prościutkie, urządzenie, które podejrzewam, że ma już za sobą kilka jakby lat. Natomiast czym ono się charakteryzuje i dla kogo jest stworzone? Przede wszystkim od razu powiem szczerze, uczciwie, nie jest to sprzęt do gier, nie jest to sprzęt dla osób, które zajmują się grafiką. To jest bardziej sprzęt taki mobilny, że na przykład jak wy, czy macie kogoś w rodzinie, często może jakieś osoby starsze, są to osoby, które użytkują komputer tylko i wyłącznie do internetu, do przeglądania stron internetowych, do sprawdzania różnych portali, do Facebooka na przykład, do Gmaila, sprawdzania poczty, do YouTube'a. Nie potrzebują żadnej grafiki, żadnych filmów. No to powiem uczciwie, taka osoba, jeżeli ma przeznaczyć w dobie, gdzie mamy teraz inflację, ma wydać około tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset złotych na najtańszy laptop z Windowsem, no to tutaj może mieć tak naprawdę praktycznie to samo do tych funkcji, które będzie użytkowała, za cenę wynoszącą tylko i wyłącznie, no powiem uczciwie, no trzysta złotych, trzysta pięćdziesiąt złotych to już naprawdę można kupić takiego Chromebooka w lepszym stanie, a mój bardzo prosty, bo tylko dwa giga ramu. No powiem uczciwie, że pod względem tego, jak on się spisuje do przeglądania internetu, do Facebooka, naprawdę z czystym sumieniem polecam, bo to działa po prostu sprawnie. I tutaj na przykład zobaczyć sobie, na przykład chcę odpalić YouTube'a, na przykład YouTube się odpala, natomiast on odpala się w tym wypadku tak, że on odpala się akurat na przeglądarce, no i to wszystko akurat tutaj działa gdzieś, e, można powiedzieć, w oparciu o przeglądarkę. Tutaj akurat tak to gdzieś funkcjonuje. Wiadomo, on potrzebuje troszkę może czasu gdzieś do namysłu, akurat mam troszkę słaby tutaj internet, chociaż mam na full, ale korzystam obecnie z sieci mobilnej, dlatego może gdzieś to działanie jest troszeczkę słabsze. Natomiast zwróćcie uwagę, na przykład otwieram sobie przeglądarkę, dla przykładu, na przykład sobie otwórzmy Telepolis, serwis branżowy, zobaczmy, jak to funkcjonuje. No i widać, że to funkcjonuje po prostu w miarę dobrze, ten touchpad tutaj działa spoko, nie ma żadnych tutaj problemów gdzieś technicznych pod względem tego, jak przewijamy tutaj wszystko, jak to wszystko gdzieś funkcjonuje. No naprawdę jest to sprzęt, który po prostu jest godny polecenia. Tutaj ten pasek może troszeczkę, który mamy tutaj, on jest jakby tak troszkę, można powiedzieć, wizualnie podobny do tego, co jest w komputerach Mac. Natomiast słuchajcie, co wyróżnia ten komputer? Przede, komputer, Chromebook właściwie. Jest to bardzo lekki sprzęt. No waży on naprawdę niewiele. Jego waga to jest może gdzieś około, nie wiem, nie ważyłem go tak szczerze, ale to jest około czterysta, może, może pięćset gram. Jest tutaj, no mój akurat jest plastikowy tutaj, natomiast też jest bardzo ładnie to, że on tutaj ma takie właśnie jakby zdobienia z gumy, zdobienia raczej to jest bardziej takie zabezpieczenie nawet tutaj z gumy, na jakiś upadek, na cokolwiek podobnego.
Plus jego kolejny to jest oczywiście to, że jest mobilny, to jest jedno, natomiast najważniejsze jest to, że on bardzo szybko się uruchamia. Słuchajcie, tutaj czas uruchomienia tak naprawdę tego sprzętu, ja nawet Wam to pokażę. Wyłączmy go sobie może tutaj, wchodzimy sobie tak i wyłączymy go. Wyłączę go, żebyście mogli sami zobaczyć, jak tutaj szybko on się uruchamia i wyłącza. Tutaj mamy przycisk start, uruchamiamy. Chwila, moment, chwila, moment, oczekiwanie, jest Chrome, tutaj ekran początkowy. Loguje nam się, czekamy jeszcze chwileczkę, to są dosłownie sekundy. Jeszcze sekundka. No i moi drodzy, już mamy tutaj praktycznie, wpisujemy sobie hasło, to samo, którym jesteśmy zalogowani w tym wypadku do akurat może powiedzieć tutaj jakby, jakby przeglądarki, do Google'a tak naprawdę. No i za chwileczkę zobaczcie, jak sobie wpiszę moje hasło i zobaczymy, jak to będzie szybko działać. Już chwileczkę, już momencik, moi drodzy. Jeszcze chwileczkę, już się logujemy. Oj, coś mi nie przeszło, coś chyba zapomniałem mojego hasła. Jeszcze chwileczkę. Tak się czasem zdarza na szybkości. Okej, okej, okej. Jest, coś się zacięło? Czy się nie zacięło? Jest! I słuchajcie, moi drodzy, jak widzicie, logujemy się tutaj, logujemy się w tym wypadku, otwiera nam się automatycznie przeglądarka, czyli wszystko jest zapisane tak, jak było w momencie zamknięcia, ja go tutaj zamykałem, czyli po prostu też jest to zamykane tutaj, może powiedzieć, zapisane gdzieś w pamięci tutaj operacyjnej. No i słuchajcie, moi drodzy, przede wszystkim ogromna zaleta tego sprzętu to jest bateria. Bateria w przypadku Chromebooka, no nie ukrywam, że ładuje się go około gdzieś dwie godziny do pełna, natomiast jego wydajność tutaj jakby taka pełna, to słuchajcie, moi drodzy, on potrafi działać bez ładowania około ośmiu godzin i to naprawdę jest bardzo wydajnie. Dodatkowo plusem jego jest to, że on tutaj całkowicie ma pasywne chłodzenie, nie ma tutaj żadnego wiatraczka, nie ma tutaj niczego, co by gdzieś po prostu gdzieś wpływało na jego charakter pracy. Naprawdę jest to bardzo lekkie urządzenie, które możecie sobą zabrać, czy to w podróż, czy to na przykład gdzieś, nie wiem, jedziecie pociągiem, potrzebujecie sprawdzić jakieś dokumenty, jesteście uczniami, studentami, potrzebujecie sprzętu, na którym można stworzyć jakieś podstawowe notatki, nie wiem, lubicie na przykład wyjeżdżacie gdzieś na weekend i zależy wam, lubicie oglądać filmy na przykład na Netflixie, a nie chcecie zabierać ze sobą gdzieś standardowego komputera, czy na przykład tabletu, do którego musielibyście mieć podstawkę, no to akurat tutaj w takich zadaniach Chromebook idealnie się sprawdza, szczególnie w podróży, gdzie na przykład jedziecie gdzieś pociągiem, nie wiem, dalszą podróż, na przykład pięć sześć godzin, no to naprawdę to jest idealne rozwiązanie, bardzo lekki, bardzo mobilny sprzęt.
Mogę Wam powiedzieć na moim własnym doświadczeniu, że testowałem ten sprzęt także pod względem tutaj pracy na dokumentach Google i jak najbardziej dało się na nim pracować bez najmniejszych zacięć. Próbowałem odpalać filmy cztery K, natomiast to oczywiście od razu mówię, nie ta klasa sprzętowa. Natomiast jest to typowy, prosty sprzęt do internetu, do dokumentów Google, można powiedzieć do sprawdzania poczty, do Facebooka, Instagrama, podstawowych portali. No jeżeli nie gracie po prostu w gry, nie jesteście grafikami, nie potrzebujecie gdzieś super po prostu sprzętu i przymykacie gdzieś oko może na nie najlepszą jakość i rozdzielczość ekranu, która jest w tym komputerze, no to osoba, która szuka takiego typowo kompu-, komputera, laptopa do internetu, no powiem tak szczerze, rozważając tak naprawdę zakup sprzętu, który kosztuje gdzieś tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset złotych, jest to najtańszy laptop działający na Windowsie jedenaście czy Windowsie dziesięć dostępny w sklepach, a mając możliwość zakupu takiego prostego mini komputera, to akurat ekran to jest w tym wypadku niecałe dwanaście cali, natomiast warto mieć uwadze, że to jest taki typowy mobilny sprzęt, no to według mnie, jeżeli ktoś potrzebuje sprzętu typowo do internetu, typowo do takiego w podróży mobilnego, nie wykracza potem podstawowy zakres wykonywanych zadań, nie tworzy gdzieś jakichś skomplikowanych tabelek nawet w Excelu, tylko bardziej opiera się o chmurę, o dokumenty Google, no to naprawdę taki sprzęt warty dwieście złotych, dwieście pięćdziesiąt złotych, no to słuchajcie, to jest praktycznie tyle co nic w porównaniu do możliwości, które daje to urządzenie. I naprawdę jestem zaskoczony bardzo pozytywnie. Miałem już, nie ukrywam, że pracuję osobiście w branży telekomunikacyjnej, no i widząc, jak po prostu działa na przykład Android w oparciu nawet o cztery giga po prostu ramu, no to tutaj po prostu mamy sprzęt, który ma w sobie dwa giga ramu. I jak otwierałem pudełeczko z tym sprzętem, no myślałem, że będzie działać po prostu tak jak stary telefon, który ma w sobie bardzo mało po prostu gdzieś pamięci RAM i że będzie on się po prostu wieszał cały czas. Natomiast tu jest dosłownie dwa giga ramu, jest procesor Intel Celeron, jeden z najsłabszych, które są na rynku, a naprawdę nic się nie wiesza, wszystko działa płynnie. Nie wiem, jak Google to stworzył, jak to jest zrobione. Natomiast jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. No i kupiłem ten sprzęt przede wszystkim tak z myślą o tym, żeby stworzyć odcinek, żeby go przetestować, zobaczyć, jak on się spisuje. Natomiast powiem pan, wam tak uczciwie, że na pewno podejrzewam, że on pozostanie ze mną na dłużej, szczególnie, że lubię podróżować i będzie mi służył właśnie gdzieś w podróżach, gdzieś tak bardziej właśnie mobilnie. Naprawdę, naprawdę z czystym sumieniem polecam. Uważam, uważam, że teraz jak jest inflacja i za podstawowy laptop trzeba dać tysiąc pięćset złotych, no to tutaj macie sprzęt, który nie jest nowy, ale wygląda jak nowy praktycznie. Tutaj powiem wam szczerze, to jest klasa A. W tym wypadku może nie będę robił reklamy, ale został zakupiony w sklepie Amso, który gorąco polecam. Nie był to już mój pierwszy zakup w tym sklepie. No i naprawdę pod względem szczególnie bateria mnie zaskoczyła, no bo to jest naprawdę, żeby ta bateria aż tak płynnie działała, to jest też niecodzienne. No i zwróćcie jeszcze uwagę na jego, na to, jak jest skonstruowane, jak się łatwo wybudza. Zamykacie po prostu klapkę Podnosicie ekran i praktycznie od razu macie urządzenie, które od razu się uruchamia, od razu jest gotowe do pracy. Owszem, może nie ma w sobie jakichś dużo aplikacji. Ma oczywiście, bo są też oparte takie, które mają już jakby te aplikacje ze sklepu Google Play, ale tutaj opieram się na moim najtańszym, który kosztował dwieście złotych. No i jest to sprzęt, który w zupełności jak najbardziej polecam. Z mojej strony, przede wszystkim moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Tutaj jeszcze dodam jeszcze jedną rzecz, akurat jak widzicie, klawiatura jest tutaj w tym wypadku szwedzka, natomiast są takie specjalne naklejki, jeszcze nie nakleiłem, one służą tutaj do spolszczania jakby tej klawiatury. Mogę dodać, że ten gładzik, który jest tutaj, może nie chodzi on zbyt po prostu gładko, ale nie ma problemu żadnego najmniejszego tutaj z pracą na tym urządzeniu. Plus jest taki wejście jeszcze do ładowania, jest tutaj standardowe dellowskie, mam już akurat osobiście Della, to i oczywiście otrzymałem też ładowarkę w zestawie, natomiast jest tutaj normalne wejście standardowe, takie jak do komputera, do każdego Della ładowania. Jest tutaj H D M I, jest mini jack, jest tutaj wejście dodatkowo na kartę pamięci, żeby rozszerzy-, rozszerzyć tą pamięć. No i słuchajcie, moi drodzy, dziękuję Wam przede wszystkim za czujność, za obejrzenie kolejnego odcinka na moim kanale. A już w kolejnym odcinku przygotowałem się do, jakby może powiedzieć, recenzji kolejnego urządzenia. Tym bardziej będzie to, to urządzenie w tym wypi-, wypadku Lenovo ThinkPad X dwieście siedemdziesiąt. Jest to już sprzęt, który użytkuję na co dzień, także został on zakupiony przez internet jako sprzęt taki bardziej używany. Natomiast w bardzo dobrym stanie technicznym, działa na Windowsie jedenaście. Natomiast o szczegółach odpowiem Wam w kolejnym odcinku mojego kanału. Dziękuję za dzisiaj. Bardzo proszę, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam naturalnie do komentowania. Jeżeli macie też jakieś pomysły, co mogłem dla Was przetestować, śmiało piszcie w komentarzach, jestem do Waszej dyspozycji. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego odcinka. Dzięki wielkie, cześć, hej!